Czy jesteś po raz pierwszy na danym wydarzeniu, a przede wszystkim, jeżeli chodzi o twoją przepiękną stylizację, czym kierowałaś się, wybierając właśnie tą, a nie inną sukienkę?
Tym, że wyglądam szczupło od jakiegoś czasu i postanowiłam to wykorzystać, dopóki nie przytyję.
A nie ukrywam, iż ciebie rzadko widujemy na pokazach modowych. Czy lubisz bywać na pokazach?
Zależy z kim. Z moją przyjaciółką super.
I na samo zakończenie powiedz, czym jest dla ciebie osobiście moda i styl?
Szczerze mówiąc, to jest coś, co wychodzi z moich wewnętrznych emocji. Każdego dnia są inne. Raczej nie pędzę ślepo zapatrzona za trendami, ponieważ sama je sobie wyznaczam każdego dnia.